Cześć, witajcie, z tej strony Ilusion. Dzisiaj chcę wam zaprezentować czwartą wersję mojej paczki modów, tak jak widać w lewym górnym rogu. Jest już to Ilusion Pack v4.0. Więc tak, zacznijmy od prezentacji. Pierwszą modyfikacją jest Durability Mod. Durability Mod pokazuje nam stan naszych narzędzi oraz zbroi. Teraz pod przyciskiem H można zmienić, jest to ukryte. Teraz jeszcze raz H i jest takie mniejsze cyfry. Jeszcze raz H i już mamy takie większe. Ok, następną modyfikacją jest Forge, bez której by się nie weszło. Optifine oczywiście przybliżenie oraz zwiększenie FPS-ów. Rei Minimap oczywiście mapka w prawym rogu oraz waypointy. Inventory Tweak, no to oczywiście klikamy na przykład Z i mamy posegregowane. Tak możemy posegregować i jeszcze tak. No i oczywiście jak mamy visor w ekwipunku pod przyciskiem R i mamy to. Kolejne to jest około 5 modów z Pam's Harvest, czyli te różne owoce, mikstury i takie tam, ale trzeba było to jakby złączyć w jedno, bo całkiem jeszcze nie wyszedł na 1.4.5 Pam's Combined Mod. I oczywiście kolejną modyfikacją jest Thaumcraft 3, z której się bardzo cieszę, bo ja lubię grać na Thaumcrafcie. Jest mniej więcej, między innymi może tak, między innymi takie mody. No i tutaj jeszcze Thaumcraft, proszę, ile tych przedmiotów jest. Plus do tego możemy odkrywać te przedmioty. Następną modyfikacją jest także bardzo fajna i rozbudowana modyfikacja Indrustal Craft, jeżeli dobrze czytam i dobrze zapisałem. Między innymi takie rzeczy, oczywiście nie chciałem się więcej dodawać, ponieważ jest tego strasznie dużo. Kolejną modyfikacją jest Treecapitator. Oczywiście szybsze ścinanie drzewa. Kolejną modyfikacją jest Minions, czyli nasze sługusy. Kolejną to Twilight Forest, czyli nowy świat, między innymi takie przedmioty. Kolejna modyfikacja to Ruins, czyli po prostu dungeony na mapach spotkam. O, tam jest jakaś wioska, to już kolejny mod. Battle Tower to oczywiście wieże walk, w których możemy znaleźć różne przedmioty w skrzynkach, przerobić ją na ekspiarkę, czy nie wiem, co tam wam się będzie podobać. No i następną modyfikacją Enchanting Plus. Czekajcie, wezmę sobie jakiś miecz. W taki sposób, już ją przedstawiałem, w taki sposób możemy enchantować na przykład ostrość, odrzut i tak dalej. I tutaj mamy 48 poziom na to wymagany. Jeżeli mamy książki wokół, to mamy zmniejszony ten koszt leveli w ogóle. Kolejną modyfikacją jest In-Game Info, czyli to, co widzicie w lewym górnym rogu. Kolejną modyfikacją jest Crafting Guide, przyciskiem G mamy wszystkie receptury. Możemy to rozszerzyć. O, nie wiem czemu. A, pewnie mam animację wyłączoną. Okej, spoko. Następną modyfikacją jest In-Game Info. O, dwa razy zapisałem, dobra. Czyli to się nie liczy. Kolejna modyfikacja jest Jammy Furniture Mod, czyli dobrze tu czytam. Tutaj nam takie niektóre mebelki oraz głowy głowy postaci i potworów, które możemy skraftować, a nie jak w Minecrafcie bez modów. Kolejną modyfikacją jest Better Fonts, czyli poprawiona polska czcionka, teraz jesteśmy na czcionce polskiej. No i jest ona pogrubiona, nie taka cieniutka, nieczytelna. Kolejną modyfikacją jest Shelf Mod, oczywiście takie półki, na których możemy stawiać itemy. Kolejną modyfikacją jest Floating Ruins, Ruins chciałem powiedzieć, czyli po prostu gdzieś tam w powietrzu możemy znaleźć różne ruiny oraz także w tych ruinach będą spawnery. Kolejną modyfikacją jest bardzo fajna modyfikacja Backpack. Teraz widzicie te plecaki. Czyli po prostu możemy, na przykład ten jest duży plecak, możemy przechowywać w nich itemy. Kolejną modyfikacją jest Iron Chest. Jest taka skrzynka, po której możemy takimi itemami ulepszać tą skrzynkę, powiększać. No i tak sama jest duża. Kolejną modyfikacją jest Milinaire, czyli w prawym górnym rogu teraz widzicie tą wioskę, która się tam rozbudowywuje. Możemy im pomagać rozbudować się, możemy nie. I kolejną modyfikacją jest Custom Mob Spawner. Tak, czyli właśnie dodaję to, że na przykład w opcję Global Mod Settings. Trochę ścięło. O, a oczywiście. Źle to zrobiłem, bo to działa tylko wtedy, gdy mamy Mo' Creature, a nie mogę dodać Mo' Creature, ale za to wy macie już gotowe wszystkie pliki. Wystarczy, że plik Mo' Creature przeniesiecie do folderu mods, także jeszcze w następnym odcinku zrobię poradnik, jak to zrobić dla tych, którzy nie będą wiedzieć. Także to tyle. Przedstawiłem wam moją paczkę modów. Jeżeli ona się wam spodobała, zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę spędziłem trochę czasu nad przygotowaniem tej paczki. Ogólnie jest około 29 modów w paczce, także myślę, że wam się spodoba, nie będzie wam się już nudzić na singlu. Także to tyle. Dzięki, cześć i na razie.